Siemano wszystkim w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj na podnośniku Jaćka. Jaćka, Jaguar, jak to woli, XF model. Zrobiło się z małej roboty, zrobiła się duża robota, dlatego kręcę ten odcinek, bo miało być fajnie, przyjemnie, a wyszło troszeczkę inaczej. Przechodząc tutaj do rzeczy, w czym był problem? Malutki wyciek oleju. Malutki wyciek oleju w tym samochodzie był. Trzeba było tam naprawić jakaś tam utrata mocy. Komputer komunikuje coś takiego jak woda w paliwie, czyli w filtrze paliwa. Nie działa spryskiwacz na reflektory i spryskiwacz szyby przedniej. Tak, bo tutaj z tyłu nie ma. Szyby przedniej spryskiwacz. Spoko, nie ma problemu, ogarniamy, działamy, robimy. Wszystko było fajnie do pewnego momentu. Wiadomo, serwis trzeba było zrobić. Wszystko trzeba było tam zrobić, porobić te małe pierdółki i wyciek. Wyciek pokażę co i jak, ale cieszyłem się, że będę robił Jaguara. Naprawdę, do pewnego momentu. Gdy zobaczyłem, że tutaj po prostu tego silnika nie ma jak zamocować, ponieważ oni nie zrobili uchwytów. Czyli te five o'clocki, mam nadzieję, że w miarę to powiedziałem, nie zrobili tutaj uchwytów i musiałem rozebrać tutaj tą górę. Linka holownicza przez osprzęt zamocowałem i podwiesiłem sobie silnik. A dlaczego? To zaraz wyjaśnię, jak podniosę samochód. Oj, jadzia, jadzia. I teraz spójrzcie na to. Tutaj wyciek spod czujnika poziomu, temperatury. Nie wiem, co on tutaj pokazuje, ale może i nawet te dwie rzeczy, co powiedziałem. Tu przemyłem. Widzę, że z niego cieknie, wszystko leci tutaj do tyłu. Spoko, nie ma problemu, można byłoby go tu wymienić, ale co tu było? To było BAM! Prawdziwe BAM. Misa oleju zgięta. No i co tutaj zrobię? Nic tutaj nie zrobię, bo muszę ją wymienić. Bo nie będę robił takiej sztuki, jak tutaj ta sztuka była robiona. Silikon, grubo, konkretnie grubo i na jakiś czas było gitara. A po pewnym czasie pewnie zaczęło sobie kapać. No i tak sobie tutaj kapało, kapało i tam się na tył niosło. Dlatego tu mamy wszystko brudne. Co jeszcze? Długo nie musiałem szukać. Utrata mocy. Utrata mocy. Tutaj wąż, przewód ma dziurę.
Zbiorniczek gdzieś tutaj jest też dziurawy od spryskiwacza, ale to może później pokażę, albo pomijając ten fakt, nie będę pokazywał. Silnik do góry. Muszę to umyć i targam tą misę oleju. Misę oleju mam nową, kupioną. Tu sobie leży w pudełeczku. Ponad 1200 zł. To jest takie coś. 1200 zł. Porażka. Do tego uszczelka. Stówkę gdzieś. Zbiorniczek musiałbym zobaczyć dokładnie, ile kosztował, ale też coś koło stówki. Albo 170 euro chyba kosztował. No to macie gdzieś koło 800 zł z pompkami. Także części do Jaguara na pewno są tanie. Także myjem, myju, myju robimy i próbujemy demontować misę oleju. Także zabieram się za działanie. A więc tak, wszystko mamy umyte. Zmywaczem do hamulców. Tutaj naprawdę to wszystko było. Przedtem nie było widać, bo światła nie było założone, światła nie miałem dobrego, ale to wszystko było czarne, także obmyłem to. Tutaj śrubki są obmyte. Wszystko jest dosyć dobrze. Także teraz mogę śmiało demontować misę oleju. Także zabieram się za robotę, demontuję misę oleju. Zobaczymy, czy nam wyjdzie tak łatwo, czy nie. Podejrzewając, że to jest Jaguar, to może być nieciekawie. Misy nie ma. Bez żadnej komplikacji tutaj została zdemontowana. Troszeczkę już wyczyściłem, jeszcze muszę tylko powierzchnię odtuścić. Smok przemyłem. Nie jest tak źle, nie jest tak źle. Tutaj ta misa to została dzwona. Popatrzcie, jaka pogięta. Na szczęście nie pękła ta główna misa tutaj. Aluminiowa, co jest. Sprawdziłem. Nic nie widzę, żeby coś było uszkodzone. Co najlepsze, to wszystkie śruby, które trzymają tą misę, naprawdę były, no dosłownie można powiedzieć, na słowo honoru przykręcone. Tak, tak ino, ino. Podejrzewam, że od tego uderzenia po prostu wszystko się ruszyło i dlatego było tak luźno.
Śruby moczą się. Nowa misa jest. Tutaj takie nierówności. Powiem wam, taka sztuka mi się wydaje. No kurczę, naprawdę, jak na taką markę jak Jaguar i taką cenę za połówkę misy, no to powinno być coś lepszego, a nie takie coś. Jak tutaj przyłożymy, no w każdym bądź razie może na nagraniu tego nie widać, ale jak dla mnie lipa. Dlatego uszczelka, do tego w tym miejscu masa uszczelniająca, podwójne zabezpieczenie. Zawsze i wciąż tak robię i będę tak robił. Tak, i w tym miejscu jeszcze masa dla bezpieczeństwa. Kto mnie ogląda, to wie, że ja tak robię. Jeszcze później, jak wezmę tą misę tutaj, opróżnię z całego syfu, to postaram się sprawdzić dokładnie, jak ona wygląda, czy jest dziurawa, czy nie, ale tak pogięta misa nie miała szans po prostu, żeby tutaj po prostu trzymało i było to szczelne. Także odtłuszczamy, zakładamy nową misę i do dzieła. Misę mamy założoną, także jaćka jest poskładana, poduszki są przykręcone. Teraz widzicie, jak było przedtem, jak jest teraz. Może i można było wyciągnąć to bez podnoszenia silnika. Teraz się tak właśnie zastanawiam, że mogłoby wyjść. Ale dobra, pomijamy to. Wycieki. Wycieków na pewno będzie brak. Tam masa sobie wylazła na zewnątrz.
Tu też tak to wygląda. Ten przewód, skróciłem go, obciąłem i powiem wam, że wydał. Wydał ten przewód. No nie jest może taki długi, jak powinien być, bo tam go 2 cm skróciłem, tu się skróciło i tu się też skróciło troszeczkę, ale wydało. Także ten przewód tutaj nie był uszkodzony przez to, że gdzieś dziura, można powiedzieć, wyskoczyła w nim od zużycia, tylko po prostu był tutaj w tym miejscu uderzony. Także teraz bierzemy samochód na jazdę próbną i zobaczymy, co to będzie. Zanim ruszymy, zaprezentujemy może, jak ten samochód wygląda wewnątrz. O. Skóra, fura i komura. Bardzo mi się podoba to do zmiany biegów. Takie z klasą. Tutaj popatrzcie się. Będziemy odpalać. No i nawiewy też nam się wysunęły. Filtr paliwa jeszcze muszę wymienić i filtr powietrza. No, biegi zmieniamy tego. Także pojeździmy sobie trochę i zobaczymy, czy będzie gdzieś tam podciekało coś. Ta nawigacja to trochę tak wygląda jak chińska i to jest dotykowa. Ale <clears throat> jest. Zapomniałem dodać, że to jest 3-litrowy diesel. Ile ma koni, to nie wiem. Jeszcze spryskiwacze. Sprawdzimy, czy od lamp działają. A widzicie?
Zapomniałem o tym, że pominę to, ale zostało naprawione, co było. Dwie pompki były już na wykończeniu. W sumie dwie na wykończeniu. Jedna była całkowicie siadnięta, czyli od spryskiwaczy tutaj. Ta. Od szyby czołowej. A druga pompka, ta od reflektorów, po prostu już miała dość. Nie miała po prostu siły, żeby wypchnąć dyszę spryskiwaczy. Także ja pojeżdżę trochę i na warsztat i zobaczymy, co tam będzie. Także tutaj wycieków teraz brak, bo nie może być inaczej, no. Tutaj to było uszkodzone. Misa zagięta przez to uderzenie. Wiadomo, że tutaj też się troszeczkę powyginała ta misa i nie trzymała na uszczelnieniu. Także wszystko mamy fajnie, sucho. Jeszcze tak, żeby wszyscy wiedzieli, to jest 3.0 silnik. Nie, że tylko mówię. No wiadomo, że brudno tutaj też jest trochę. To, co umyłem, to umyłem. Tu od odpowietrzania, jak odpowietrzałem układ chłodniczy. Także jest świetnie, zakładamy osłonę. Tu mamy starą misę. To widzicie, jak to wygląda. O takie coś. No i tutaj ta powierzchnia nierówna i ciekło. Tak samo ta. No nie mogło być inaczej, musiało po prostu cieknąć. Także kochani, Jaguar zakończony. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. Hejka, na razie pozdrawiam. Do następnego mojego filmu. Ale mam brudne ręce.